W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Dziś w uroczystość Bożego Ciała, Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej uzmysławiamy sobie, że Chrystus przychodzi do nas, że nie tylko przychodzi, aby nas odwiedzić, ale idzie z nami przez wieki ku zbawieniu, ku świętości. Modlimy się dzisiaj, polecając Panu Bogu całą naszą archidiecezję, modląc się w intencji tych wszystkich, którzy uczestniczą w procesjach związanych z Bożym Ciałem, ale także tych, którzy towarzyszą nam duchowo w taki czy inny sposób. Także zapraszamy do naszej wspólnej modlitwy naszych radiosłuchaczy Radia Fara. Stańmy w pokorze przed Panem Bogiem, aby z czystym sercem wsłuchać się w bogate dzisiaj Słowo Boże i przyjąć Chrystusa do swojego serca. Pragniemy właśnie poprzez dzisiejszą procesję eucharystyczną jakby uobecnić wędrówkę ludzkości, wędrówkę każdego pojedynczego człowieka, która wiedzie przez wieki. W dzisiejszej procesji pragniemy iść jako pielgrzymi nadziei, zgodnie z hasłem bieżącego roku duszpasterskiego. Idziemy w pielgrzymce, uzmysławiając sobie, że wędrówką jest życie człowieka, wędrówką jest życie narodu, wędrówką jest życie całej ludzkości. Pielgrzym nadziei to człowiek, który idzie w jakimś celu. Nie błąka się po świecie, ale idzie w określonym przez siebie, przez Pana Boga celu. To Pierwszy warunek bycia pielgrzymem nadziei. Pielgrzym nadziei wie, że idąc będzie musiał zmierzyć się z trudami, których nie brakuje, tak jak nie brakowało narodowi wybranemu. Pielgrzym nadziei ma przekonanie, że dojdzie do szczęścia, do celu, który został kiedyś nakreślony na początku jego wędrówki czy w trakcie. Pielgrzym nadziei idzie, posługując się znakami, drogowskazami i szuka pokarmu, który pomoże mu dojść szczęśliwie do celu. Idzie także we wspólnocie. Ta wędrówka we wspólnocie ma wielki walor, bo wtedy we wspólnocie idzie się lepiej, a lepiej się idzie jeszcze wtedy, jeszcze lepiej, wtedy, gdy przyświeca nam nadzieja. Jesteśmy więc ciągle w drodze.
Pomarańcze.
Jako arcykapłan dóbr przyszłych, przez własną krew wszedł do miejsca świętego. Kielich przymierza to krew Zbawiciela. Jezus złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę. Jego krew oczyszcza nasze sumienia. Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów.
Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przez paschalne misterium swojego Syna dokonałeś naszego odkupienia. Dlatego w sakramentalnych znakach głosimy śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Spraw, abyśmy stale doznawali wzrostu Twojej łaski przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pobiegnę przywitał, z radości serce drży. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łasko, bym na mnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie.
Trzymaj tatę za rękę.
Sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, Twym godnie przyjąć się.
Znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść. Przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I polecił ludowi usiąść na ziemi. A wziąwszy 7 chlebów, odmówił dziękczynienie. Połamał i dawał uczniom, aby je rozdzielali. I rozdali ludowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać.
Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali 7 koszów. Było zaś około 4000 ludzi. Potem ich odprawił. Oto słowo Pańskie.
Prośmy Pana Boga, aby nas zachował od braku pokarmu duchowego i cielesnego oraz od wszelkich klęsk.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby Widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Tyś podkruszył śmierci wrota, stan miłości męki Tobie. I rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie.